Byłeś na otwarciu? Byłeś, tak? Na otwarciu choinka? Tak?
Ma pierogi
Cisza, <clears throat> cisza, posłuchajcie mnie. Czy ktoś z okazji tej uroczystej wigilijnej kolacji mógłby odmówić modlitwę?
Jestem ateistą.
Protestantka.
A ja wierzę tylko w kokosy i banany.
Pierogi! Multikulti mi się zachciało, kurczę. Pierogi!
Wujku, zbudujmy wieżę z Lego. No proszę, zbudujmy wieżę z Lego.
Ale Żanetko, po co ty chcesz budować wieżę z Lego, kiedy duża i twarda wieża jest tutaj u mnie w spodniach?
Wujku.
Jak tam, Żanetko, twoje życie prywatne się powodzi ostatnio?
Wszystko w porządku. Wszystko dobrze.
A masz już jakiegoś męża?
A nie jeszcze.
Mm. Nie znalazł się książę.
Nie.
Ty zawsze lubiłaś starszych, jak pamiętam, prawda? Dużo starszych.
Kochani, a teraz ten najprzyjemniejszy moment kolacji wigilijnej, czyli wręczenie prezentów od Mikołaja. To jest dla ciebie.
O, szturmowiec, dziękuję. Dziękuję.
To klon z epizodu drugiego. To jest dla ciebie.
O, dziękuję bardzo. O, to ta lampka na komary.
To z filmu Tron. To dla ciebie.
O, obrigado! Maravilhoso! Que presente! Uau!
A to dla ciebie, Kubuś.
Dziadek, to talerz?
Tak, tak, Kubuś, talerz.
Na pierogi, kurde.
To ode mnie z plantacji.
Nie wiem, czy utrzymam te mandarynki. O, dziękuję bardzo. Wódeczka, o, przyda się na, na ciepłe wieczory, takie przyjemne, oczywiście, że tak, bardzo fajnie. O, dziękuję bardzo, dziękuję. No, też biała wódka, no dobrze, niech tak. Tutaj też się przyda na pewno, tutaj. O, i co dostałem od Kubusia? Co od Kubusia? Tutaj mam? No co? Wódka! Skądś ty ją wziął, dziecko? Skąd? No dobrze, Kubusiu, no dobra, no dobra.
Chciałem! Wódkę ma!
Dobrze, niech będzie wódka.
Chłopcze z węgla, czemu ty nic nie jesz?
No, nie moje smaki.
A jakie są twoje smaki w tych zapomnianych krainach?
Arbuzy, K F C.
Mój drogi, to jest co najmniej dziwne.
No, nie tak bardzo jak trzymanie karpy w wannie i mówienie na pupę rybny, że są po grecku.
Hmm, tusze, mój drogi, tusze.
No to co, może podziękujemy za to, co nas w tym roku dobrego spotkało. Hm?
Hemoroidy w końcu minęły.
Zdałem egzamin z prawa.
Moja żona miała wylew, więc teraz mogę brać, kiedy chcę.
Vão pra merda todos vocês, que eu vos odeio.
A ja dziękuję za pierogi, kur... Okej, jeśli ten odcinek was nie bawił, to koniecznie zajrzyjcie na kanał Biuru, w którym jestem ja i nie ma Dakana na szczęście. Prawda, Dakan?
No nie ma mnie na kanale Biuru, ale kanał Biuru faktycznie jest bardzo śmieszny. Tak, Dominika?
Śmieszniejszy.
Tak,
Smakuje ci murzynek?
Bardzo dobry.
Lubisz czarne małe Mikołaje, co?
Mikołajki.
Weź taką czarną pałkę, co?
Pieprzać, nie, weź,
Weź go do ust, Domi.
Weź!
Weź go do ust.
Lajka, suba i w ogóle uciekajcie stąd.
Ja go wezmę do ust. Żongluję chlebem.
No nie chlebem!